Witam wszystkich bardzo serdecznie z kraju, który wielu kojarzy się z wiatrakami, z tulipanami, kraju wielu różnic kulturowych, który przygarnia przybyszów z całego świata, kraju, który leży w Europie, ale bardzo różni się od naszej ojczyzny, od Polski. Wszystko zaczęło się już trzynaście lat temu, prawie czternaście. Jako małżeństwo z siedmioletnim stażem, bez dzieci, z trzema kotami, przyjechaliśmy tutaj na holenderską ziemię. No i pozostajemy do dnia dzisiejszego. Skąd ta decyzja? Skąd decyzja wyjazdu? Skąd decyzja emigracji? Nie wiem, czy znacie takie uczucie. Czasami doświadczamy go w życiu. Kiedy wydaje nam się, że jesteśmy w coś uwikłani, zaplątani, że to nie do końca jest tak, jak powinno być. Brakuje czasu. Chcielibyśmy robić coś nowego, coś innego. Coś, co będzie dobre, co będzie gdzieś budowało nas wewnątrz, co będzie budowało nasze małżeństwo, nasz związek. I tak właśnie było w naszym przypadku. Dokładnie chodziło o męża, o jego pracę. Mąż pracował w tym czasie na uczelni, chciał zrobić doktorat. Zaczęły się jakieś kłody podrzucane pod nogi. No i niestety w tym momencie zaczynamy się zastanawiać, tak, czy to jest nasze miejsce. Jeżeli nie możemy realizować naszych pragnień, naszych oczekiwań, naszych zamierzeń, no to zaczynamy myśleć, że może trzeba by spróbować gdzieś indziej szczęścia. No i tak było. Mąż znalazł ogłoszenie na LinkedInie. Firma ogłaszała się, którą zresztą wcześniej znał, z którą współpracował nawet pracując na uczelni. No, proces rekrutacyjny przeszedł pozytywnie i dostał umowę. Zdecydowaliśmy się oboje na to, że spróbujemy właśnie nowego życia. Życia w innym kraju.
No, pozostałam jeszcze ja, yy, która wtedy miałam taką pracę, która mnie satysfakcjonowała, która dawała dużo takiej radości, poczucia spełnienia. Była to praca związana z pomaganiem innym ludziom, z rozmowami, z kontaktami, z wyjazdami, z organizowaniem różnych rzeczy. No, praca, która dawała naprawdę mi jako kobiecie, jeszcze nie mającej dzieci, dawała mnóstwo satysfakcji. No i teraz mąż, który rozpoczyna nowe życie, tak, który ma nowe perspektywy, no i ja, która muszę zostawić to, co dawało radość. Ale z drugiej strony gdzieś taka świadomość była, że musimy mieć trochę więcej czasu dla siebie, że to, co my robiliśmy do tej pory, choć było takim e, fajnym zajęciem, to tak naprawdę sprawi- e, sprawiało, że my bardzo się angażowaliśmy. Kiedy małżeństwo nie ma dzieci, a chce coś zrobić, no to może bardzo dużo robić, niestety często kosztem właśnie swojego wolnego czasu, który moglibyśmy spędzać we dwoje. U nas to wyglądało często tak, że mieliśmy jeden samochód i mieszkaliśmy pod Szczecinem, więc musieliśmy, nie było wtedy jeszcze komunikacji takiej, że można było sobie wsiąść w autobus komunikacji miejskiej w naszej miejscowości, więc po prostu dojeżdżaliśmy samochodem do Szczecina. No i to była częsta wymiana samochodu, czyli mąż wracał ze swojej pracy, jedliśmy razem szybki obiad, ja wsiadałam i jechałam. Moja praca była głównie pracą popołudniami, więc no tak to wyglądało. No to chyba coś jest nie tak, prawda? Coś trzeba zmienić w życiu, jeśli małżonkowie mają za mało czasu dla siebie. No i mąż wyjechał pierwszy do Holandii. Zobaczmy tutaj, jak wygląda krajobraz holenderski. Płasko, zupełnie płasko, ale dużo przestrzeni. Kiedy się wyjdzie na taki spacer, można naprawdę pooddychać tą przestrzenią. Mąż wyjechał jako pierwszy do Holandii, ponieważ miał takie szkolenie trzymiesięczne w Kanadzie, więc nie było sensu, żebym ja tutaj w obcym kraju siedziała sama. I po tych trzech miesiącach przyszedł czas wyjazdu. Nie było to dla mnie łatwe, bo musiałam zostawić właśnie tą moją pracę, to co tak naprawdę bardzo lubiłam. Wiadomo, że wybór jest tutaj jednoznaczny, tu się nie ma co zastanawiać, tak? Czy praca, <laughs> czy mąż, no to jest wybór oczywisty, że Chciałam być razem z moim mężem. Natomiast musiałam wewnątrz siebie stoczyć taką walkę, że tak naprawdę to, co ja robię, nie jest najważniejsze w moim życiu. Najważniejsze jest to, żebyśmy byli razem. No i ta walka trwała, <laughs> ale w styczniu dwa tysiące ósmego roku przyjechałam do mojego męża. No i tak, uczucia, które mi towarzyszyły. Z jednej strony radość, tak? Jesteśmy razem, mamy czas, mamy naprawdę czas, mamy weekendy, które możemy spędzać razem, możemy sobie jeździć rowerami, możemy sobie wspólnie odkrywać też Holandię. Z drugiej strony brak kontaktów, brak tych ludzi, z którymi się spotykałam, brak rodziny, obcy język. No, holenderskiego nie znaliśmy w ogóle. Tutaj można się bez problemu porozumiewać po angielsku, ale mój angielski też nie był takim, na takim poziomie, żebym ja mogła siebie wyrazić całkowicie. W mojej pracy ja tak naprawdę bazowałam na właśnie kontaktach, na rozmowach, na tym takim głębszym spotkaniu z drugim człowiekiem. Tutaj naprawdę brakowało mi słów. O, proszę, takie piękne. Ach, łabędzie już odleciały, ale był ten, ten dźwięk. Tu jest bardzo dużo ptaków właśnie w Holandii, naprawdę, i bocianów pełno. Teraz mamy tu więcej bocianów niż w Polsce, zdecydowanie więcej z ludźmi, więc moja praca bazowała na, na kontaktach z ludźmi. I teraz tak, kiedy przy, przyjeżdż-, przyjechałam tutaj i nagle nie mogłam porozmawiać z ludźmi yy, tak, na, tak naprawdę, tak od serca, no to to było dla mnie naprawdę trudne. Gdzieś się zacinałam, gdzieś brakowało słówek yy, i, i, i to było ciężkie, to było bolesne wręcz i spowodowało też taką moją postawę troszeczkę wycofania się. Lepiej nie mówić, niż nie móc się wyrazić. Teraz oczywiście uważam, że to było głupie, ale, ale no tak, tak, tak to się u mnie objawiło. Kolejny problem, który się pojawił, to po prostu był dla mnie szok, że tutaj kościoły są zamknięte, że ja nie mogę sobie pójść, pomodlić się, że nie mogę skorzystać z Eucharystii w ciągu tygodnia, gdzie w Polsce było to po prostu na wyciągnięcie ręki. Wywołało to niesamowity smutek i takie, jejku, ja chcę, ja chcę do Polski, ja chcę wrócić. A mówię, a z drugiej strony to początkowy etap to było takie zachłyśnięcie się właśnie tym, że to były takie jakby dla mnie wakacje, że teraz mam czas na to, żeby być z mężem, czekam na niego, kiedy on wróci z pracy, z obiadkiem, mam czas, żeby ugotować spokojnie, mam czas, żeby biegać sobie, zacząć uprawiać sport. Mam czas po prostu dla siebie, na przeczytanie czegoś.
No i właśnie, takie, takie rozdwojenie. Gdzieś myślę, że Holandia na początku spełniła to takie moje głębokie pragnienie, że ja tak naprawdę chciałam być w domu. Chciałam gotować, chciałam sprzątać, chciałam być taką gospodynią domową, piec ciasta, cieszyć się tym, że właśnie wraca mąż z pracy, podać mu ten obiad. To było gdzieś we mnie tak w środku, myślę, ale trochę zagłuszone chyba przez tą pracę, przez tą aktywność taką. I co się stało niesamowitego, co przekonało o tym, że ten wyjazd był naprawdę, naprawdę potrzebny i że to było, że to była decyzja trafiona stuprocentowo. My nie mogliśmy się doczekać dzieciątka. Tak, minęło siedem lat małżeństwa, pozostawaliśmy bez dzieci. A tu w Holandii po półtora miesiąca pobytu okazuje się, że ja pod sercem noszę dzieciątko naszego syna Pawła, który dzisiaj ma, w tym roku będzie kończył trzynaście lat. Także to było takie pokazanie, że yy, no jesteście tutaj na właściwym miejscu. Wyjazd nie jest bez sensu, tak? Myślę, że każdy z nas, jeśli będziecie kiedyś przed taką decyzją wyjazdu właśnie, to zawsze musicie się zastanowić, czy to służy dobru, czy to jest dobre dla mm, małżeństwa. Ja absolutnie nie polecam takich samotnych wyjazdów, czyli że na przykład mąż sam wyjeżdża albo żona sama wyjeżdża. Myślę, że to nie jest dobra decyzja. Tutaj kwestie zarobkowe to są zawsze chyba takie drugoplanowe, tak? Najważniejsze jest to, z jakich pobudek ja podejmuję tą decyzję. Pieniądze to jest taka jakby dodatkowa rzecz. Natomiast nigdy nie osiągnie się szczęścia, jeśli poświęci się na przykład małżeństwo dla <laughs> właśnie zarabiania pieniędzy. Natomiast jeśli się wybierze to, co najważniejsze, to myślę, że później przychodzą te inne rzeczy, tak? Także czy Holandia jest naszą ziemią obiecaną? Myślę, że w tych filmikach, które mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać, wyjaśni się, czy tutaj można znaleźć to, czego się tak naprawdę szuka. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny filmik. Myślę, że w takim cyklu tygodniowym uda mi się nagrywać te filmiki. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia.